Siemano widzowie, zobaczcie, dzisiaj niestety sam będę grał. Nie ma tu Olafa. No i no nic, jak...
Hej, hej!
O, jest Olaf, cześć!
Tak!
Będziemy dzisiaj grać?
Tak!
No i super!
O! Y, y.
A, nie trzymaj mnie! Dobra, dzisiaj gramy w taką grę, połącz się łańcuchem, chyba się tak nazywa.
No. Ja, o, e, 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 e.
A, dobra.
Ej, lepsza,
Coś otworzyłem, nie wiem, co to daje na razie.
to jest lepsza lina! Jest nasza lepsza lina!
A ja trafiłem na śnieżną śnieg. Jak ją zmienić teraz? Konfiguracja?
Nie, już jest zmieniona.
A, to jest lepsza. Dobra, to idziemy. Ja jestem czerwony.
Aha.
Dzisiaj będziemy grać w taką grę. Zobaczymy, jak daleko dojdziemy.
Aha.
Musimy tu bardzo dużo współpracować, bo nie przejdziemy inaczej.
Aha. U, u. O, o, o.
Uwaga, uwaga, dobra. Biegniemy. Dobra, jesteśmy. Dobra, uwaga.
O, o, o.
Jedziemy. Kto pierwszy, kto pierwszy? Ja będę.
A, a!
Nie! Dobra, czekaj, ja skoczę tu i dopiero cię... O! Tu nie możesz wejść, to dawaj tu. O, dobra, jesteś? Jesteś. Idziemy na górę, górę, szybko, szybko, na górę, na górę. Dobra, a zobacz, jak to tam wysoko jest. My tak daleko damy radę.
Chodź, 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 chodź.
Dobra. Jesteśmy coraz wyżej. Gdzie teraz? No, tu idziemy.
A idźmy powoli.
Dobra. Dajesz radę, dajesz. Jakie wielkie kamienie. Dobra. O, prawie spadłem.
No ja też.
Dobra, idziemy. Trzeba uważać, żeby tu nie spaść. Oj, gdzie teraz? A, tutaj.
Mm,
Dobra, jestem.
mm, mm.
Ja już jestem na moście. Dobra. Jesteś? Jesteś. Super. A, teraz cię muszę, musisz wejść na mnie. Musisz wskoczyć mi na głowę. Ała! Tak.
Nie, ty musisz wejść i tam mi kliknąć przycisk.
A, muszę ciebie pociągnąć, dobra. Proszę bardzo. O, jesteś?
Tak, jest.
Proszę bardzo.
Aaa! Czekaj!
Gdzie ty poleciałeś?
No niestety!
Chodź tutaj. Dobra, nie. Nie!
Ej, co ty robisz? Ciebie powoli.
Chodź szybko.
No i co? Ej.
Dobra, chodźmy tu. Aj. A, a, jestem już prawie. Jest.
Dobra.
Nie.
Co robi?
Nie. Może zrobię wciąg.
No, chodź.
Widzicie, Ola
A teraz musimy to samo zrobić, tylko ty teraz musisz mnie na górę.
Szarpię cię.
Ała!
Skończyło się.
Jezu, ile ty siły masz przecież. Wiesz, ile ja ważę? Ojej!
Proszę.
Nie rób, nie, co ty robisz?
Już cię ratuję.
Proszę mnie tu na górę. O, dobra, jest. Nie!
No co ty robisz?
Co ty robisz? <laughs> Zrobiłeś? Dobra, puść mnie, puść.
Ej.
Nie!
No co?
Dawaj na górę.
Raz, dwa.
No i teraz mnie puść, dobra.
Chodź.
No jeszcze raz trzeba to zrobić. Dawaj, dawaj mnie na górę, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze trochę.
Podejdź do krawędzi bliżej. O, dobra, no.
Tak jest zawinięty.
Dobra, jestem. No, nie! To jeszcze raz mnie złapałeś.
Kurde. A kurczę. Kurde.
Musisz bliżej krawędzi.
Kurde. No kurczę.
No nie. I co teraz? Co teraz będzie?
Nie, nie będziemy. Ale, ale to jest nasza szansa.
No dobra, nie tak daleko.
I...
A, czyli te, czyli te zielone gwiazdki to są res. To jest res.
No.
Dobrze wiedzieć w takim razie. Dawaj na górę. Dobra, i jesteśmy gdzie byliśmy prawie.
Dobra, puszczam. O, jesteśmy. No drugi raz. Przecież o lisłach tutaj zginęliśmy.
Dasz radę, dasz radę.
Tutaj się boję. I, o, i, i, o.
Dobra, dobra, puszczaj. Dobra.
Tak, nie!
Idziemy na...
Wciągaj! No!
Nie!
No co ty robisz? Ciebie powaliło?
To ja, to ty spadłeś przecież.
Ja ci mówiłam! <laughs>
Gdzie ty idziesz? Chodź tutaj. No i teraz ja spadłem. A, nie mogę.
Chodź!
Dobra. Dawaj jeszcze raz.
Mm, mm,
Takim tempem to za trzy godziny dojdziemy tam. Idziemy.
mm. Mm.
No.
Mm.
Dawaj, dawaj. Ja nie mam tyle siły, żeby ciebie tak ciągnąć co chwilę. No, dawaj, dawaj. Dobra, jestem.
Siłę mocy!
Dawaj jeszcze raz, tak trzeba.
Siła kamieni!
No, dawaj, podnieś mnie. Dobra.
Jeszcze, jeszcze! A!
Nie, już, już. Nie skacz, tylko idź do przodu. O.
Dobra. Teraz co? Ja idę i co teraz?
Nie wiem. Musisz się...
Bo ty nie możesz na to wejść, to co?
O, nie mogę.
A, to musisz spaść.
No, o, opa.
Dobra, to skocz. A, no widzisz?
Ja myślę.
Teraz ciebie muszę wciągnąć na górę.
I ja to samo muszę. O, skac. O, skac.
Dobra, jest! A, dobra, jesteś.
Jeszcze nie wciągam. A! Wciągam to! Ja!
<laughs> Ja niechcący ciebie złapałem, zapomniałem. Dobra, fioletowe to możemy razem iść. To tu jest łańcuch, o fu.
I. No.
Ja bym takiego nie chciał dać, śmierdzący.
Dobra, chodź.
Uciekamy!
A uważaj na to brązowe.
Uciekamy jak najdalej z tamtego, od tamtego łańcucha.
Max, uważaj, uważaj na to też, bo tam, te, bo tam też była kuska.
Dawaj, poczekaj.
A!
Poczekaj.
A! Dobra, jeszcze raz. A! Dobra, jestem, jestem.
Dobra, to mnie dawaj na górę, bo ja jestem poza. Ała, ała.
E, e, e. Jeszcze wciągam.
Dawaj jeszcze, jeszcze, dobra. Dobra.
Już, już!
No poczekaj. Na trz-
E. <laughs>
Dobra. Mam ciebie.
Jakoś tu wciągać.
Nie mogę.
O, prawie było. Prawie. O, jestem tu.
Dobra. Jeszcze raz muszę ciebie na górę.
No co ty? Ja się nie ułożyłem. Puść. Teraz.
Jak ty to zrobiłeś? Dobra. Nieważne.
Widzowie.
Czekaj, czekaj.
Widzowie! Widzicie, co Max zrobił?
Ja muszę to przeskoczyć, poczekaj. Ja pierwszy to zrobię, poczekaj, nie idź. Dobra. Możesz już iść.
Widzowie. Będzie, będzie fajny film. Bo Max to nie umie. Prawda?
Ja nie, ja... Coś tam wychodzi mi. Nie mów, że nie.
Nie, nie wychodzi.
No zobacz, będę pierwszy. Jak mi nie wychodzi, jak pierwszy będę?
A! Ej, to ja chyba.
Nie!
Ej, muszę zrobić jackbota.
Ty to musisz mnie najpierw wciągnąć na górę.
Mówię, że nic nie umiesz?
Ała!
To chodź!
Weź, co ty robisz?
Bo nie mogę.
Dawaj, dawaj.
To nie wytrzyma. Lamusie!
No! Dobra, jestem.
Jest blisko. Jest to. O, o. A!
Dobra, mam ciebie.
Jestem tu. Jestem! Ej, ja muszę zrobić jackpota. Poczekaj.
Dobra, dawaj. O, jest. Jesteś. Dobra. O!
Nie mogę.
Musimy razem. Czekaj, ja czekam na ciebie.
E.
Dobra.
E.
O, poczekaj, bo ja spadłem, nie skacz dalej. Dobra.
E. Kurczę, ja tam. Prawie na sam dół.
Ja nie mogę, a dobra, mogę. Dobra. Jesteśmy.
Ej, tu. Coś. Wejść. O, jak, nie wiem jak nie!
No i co teraz?
Nie wiem jak.
Dobra, jesteś.
Dobra, jest.
Zapraszam. O, to, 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 to jest lód, tak?
Jest. O, no, no co ty?
To już widzę, będzie fajnie tutaj jak
Bardzo fajnie. Bardzo.
ślisko.
A,
Akurat jest zima.
a, nie, nie, szybko, szybko. No chodź.
Dobra, uwaga teraz na ten lód. Oj, a!
Nie mogę.
Dasz radę mnie złapać?
A! Nie da.
Nie dałeś, dobra. To jeszcze raz.
U, u. O, wchodzimy. A!
O! Ale śliski ten lód jest.
A! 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 Ciągniesz mnie?
Nie. Lód mnie... Spadłem przez lód.
Dobra, poczekaj. Daj się pełnię.
Jeszcze raz.
Kupię. Nie, a nie mogę. Hop. A też tu. No poczekaj. Muszę to ogarnąć.
Próbuję ciebie tutaj transportować. O, jest.
Już. Patrz, teraz. Ła, no jak ty?
Nie musisz skakać przy tym.
Jak tam weszłeś?
Tam się po prostu pod, podchodzi pod to.
No nie mogę. <laughs> Co ja tam robiłem?
Dam radę ciebie tutaj. O, jesteś, dobra.
Dałem radę. I a teraz hop.
Widzisz, nie trzeba skakać. Dobra, jest.
Mogę.
Punkt kontrolny.
Ja nie mogę wejść. Czekaj, muszę na chwilę zeskoczyć. O, no blisko bardzo, bardzo. Bardzo je.
Dobra. O, tu też jeszcze ślizgamy? Nie, chyba nie.
Trochę się ślizgaliśmy. A, ja nie. No co ty robisz?
A, nie! <laughs>
No To ciebie powaliło. Chyba.
Dobra, musimy spaść na dół. <laughs> Taki żarcik.
Ale się uda nam. Tam jedziemy!
Co ty robisz?
Ja tam, ja tam kieruję nas. Jeden chyba.
Dobra, dobrze, że tam checkpoint był. Idziemy.
Mogło być checkpoint. To by był pr problematiko.
Dawaj jeszcze raz.
A to... What? No to był, ale potem będzie ciężka rzecz. Lasery będą.
No to już nie jest takie łatwe.
To nie, bardzo łatwe. A, chodź.
Teraz uwaga.
Na
O!
O, lekko uważaj!
Dobra, jest.
No, no kurczę!
Checkpoint.
Ale masz checkpoint, to bardzo dobrze.
No, jesteśmy. Dobra.
O, widzisz? Jak ty spadniesz,
Tu jakaś ścianka jest, trzeba uważać. Ty musisz uważać, bo tu czerwona ścianka. Chyba, że ja też muszę uważać, nie wiem, czy ona jest.
to sprawdź. To sprawdź!
No, sprawdziłem. Też nie mogę na nią wejść.
No kurczę! No.
Uwaga! Ale będzie plus w wodę, tak wysoko jesteśmy.
Mega, skaczę!
No, uwaga. I pum. Dawaj jeszcze raz.
Dobra. U. Je. Je. Dobra. Opa.
Dobra, teraz tu trzeba skoczyć. Powiem ci, kiedy musisz skoczyć.
No kurde!
No nie teraz. No tego tak nie zrobimy. Musimy jeszcze raz spaść.
A dlaczego tak dziwnie spadamy?
Bo ja, ja jak spadam, to ciągnę ciebie i na odwrót to mam. Widzisz?
Mm, mm.
Dawaj jeszcze raz. Zobaczymy. Podskakujemy do tego i dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden możesz skoczyć. Dobra, i teraz skacz. I poczekaj na mnie chwilę. Dobra, skacz teraz.
A?
I dobra. Jak ja to zrobiłem?
Nie, dobra. Chodź, ja cię...
Ja na wszystkim nie mogę być. Nie wiem, czy ja stanę. No nie stanę.
No kurczę!
Kurde, już blisko było. Jeszcze raz.
No, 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 to było bardzo... No co ty robisz?
A niechcący kliknąłem. <laughs>
Widzowie, robimy pranka na Maksiu.
Nie, dawaj, dawaj. Dobra. Powiem ci kiedy. Poczekaj jeszcze. Teraz.
I poczekaj, nie skacz, bo ja mam krótki łańcuch. Dobra. A, bo ja mam tam pole, ty musisz tu skoczyć, a tu nie. O!
Na obrót. I tu. Tu.
Dobra.
Checkpoint.
Rozumiem, że nie możemy na to skoczyć tak mam. Teraz, teraz, teraz. Tu jest lód. Przy ścianie się trzymaj.
A! Nie mogę, jakie to było ciężkie.
Dobra. Tutaj.
Stawiłem jajko papieża.
Dobra, jesteś?
Jestem blisko, bardzo blisko. Byłem blisko.
No, dobra. To, a ile mamy minut? Dobra, to... A, to spadniemy do wody. I bam! Dobra. Dobra, to my dziękujemy. Ała! O, złapiemy Olafa, proszę bardzo.
Dziękuję. Dziękujemy widzowie.
Dziękujemy za odcinek, za oglądanie.
No. I to będzie kolejny.
Zapraszamy na następne odcinki.
No i tam różnie tam robcie. Jakieś widzowie, coś tam różne rzeczy.
Trzymajcie się, cześć.
Pa!